Cześć, jestem Izitap, witam was w kolejnym odcinku ServerPlay. Tak, tak się będzie nazywała ta seria, ServerPlay. Jesteśmy teraz na drugim biomie. Wow, duże góry. Od razu. Bardzo duże. Dobra. Dobra, to już czytałem. Pierwszy N P C. Silverfish. Go kill ten silverfish. Mamy zabić dziesięć silverfishów. Tylko gdzie one będą? Proszę bardzo, już mam. Ło, ło. Dobra, jeden. Dwa. Ło, ale spawnerów. Trzy. Nie, nie, nie trzy, trzy. Ło, fuck. Ciężko się je zabija na serwerze. Ała, ała. Ym. Dobra, nie wiem ile już zabiłem. Zabiję jeszcze pięć na wszelki wypadek. Raz. Ło, fuck. No, te cztery i będzie. Powinienem już zabić tyle, ile trzeba. Gin, gdzie ty idziesz? Tyle? Ostatni. Fuck. Dobra. Padł. Wracamy po nagrodę. Dobra. Ale tutaj przed chwilą sobie zobaczyłem, jak to mniej więcej wygląda. Jerk. O, sześćdziesiąt cztery żelaza, dwadzieścia chlebków. O tak. O tak. Przyda się. Ehm, są tylko trzy N P C. Gdzie jest reszta? Trochę to chamskie, dobra. Co masz dla mnie?
Okej. Co, akceptowałem to? No. Go kill ten pigs and return with reward. Mam zabić dziesięć świnek. Tylko gdzie? Pewnie gdzieś tam. Na sto procent, nie? Tam była jakaś tabliczka? Nie było. Tutaj też żadnej nie ma. O, tu jest jakiś portal. Następny biom pewnie. To i dungeon. Aha, dobra, nie. Jednak nie. Dungeon jednak. A gdzie są te świnki? A, fajne góry. Naprawdę. O, tu coś było. Ło, wskoczyłem. Zombiak. A tu pewnie świnia. O, tam jest jakiś gość. Świnki, spawncie się, spawncie się. Fuck, to będzie ciężkie. Światło jest, trawa jest, powinny się spawnić. Co jest dalej? Dalej są silverfishe. Drugi obóz silverfishów. Ło. Coś tutaj chyba jest. Ała. Coś tu chyba ciężkiego jest, że tyle tu osób stoi. Ciekawe. Wysoko. Sprawdźmy, co tutaj jest. Tutaj jest dalsza część drogi, która prowadzi do pewnie kolejnego biomu. Coś jest, jakaś tabliczka, sprawdźmy. Remember, aha. Leap of Fate. Dobra, później. <clears throat> Jest tu coś takiego w zasadach, w zasadach napisane, że im dalej się pójdzie, tym jest trudniej. Więc tam był dungeon, więc to, co jest dalej tą drogą, jest pewnie trudniejsze niż tamten dungeon. Wow, fuck, dobra. Zaraz, zaraz. Te góry są naprawdę wielkie. Chcia, chcia, się chciałem tak przyjrzeć chwilę chociaż. Ale fajne, zro fajnie zrobione. Prawie zginąłem. A gość trzymał diament w ręku. Są te świnie? Kurde. Dzień jest, świnie powinny być. Świnie, respcie się. O, o. One się chyba tu zrespić nie mogą, no.
Fuck. Jest problem. O. O. Na tym świecie widocznie nie może być dnia. A te świnie nadal się nie chcą spawnić. Chyba porzucę ten quest. Tylko muszę sobie sprawdzić, jak to się porzuca. No one się już powinny dawno zespawnić. Dobra, ja do was wrócę w mieście już z porzuconym, porzuconym questem. Zaraz wracam. I jestem z powrotem. Misję porzuciłem. Została nam tylko z tego pomieszczenia. Z tego dużego budynku. Toy Dungeons quite often sounds. E, akceptowałem? So you think you can beat the toy dungeon. Dobra, idziemy do zabawkowego dungeonu. Dziwna nazwa. Sprawdźmy. <laughs> A ma koleś schizowy nick Your Mom dziewięćdziesiąt cztery. <laughs> Dobra, idziemy do dungeonu. Może nie zginiemy. O, o, o. Co to było? O, ale bym chciał tu coś wykopać. No, już myślałem. Ło, fuck. Coś mi zlagowało trochę. O! Miecz mi wypadł, fajnie. Haha. Jakoś dziwnie tutaj światło miga. Mięsko się też przyda. Aha, bo ja pewnie zaświecam e, redstone'y. O, biegnie. Gin, gin. No. Dobra, co tu jest? Okej. Okej. No, tak jak myślałem, wszędzie tu są spawnery. Fuck to pająków. Kurde, jakieś lagi mam większe niż wcześniej. Fuck, ale mam mało żarcia. Fuck. Dobra. Biegiem do domku.
Dobra, gdzieś tu powinny być drabinki. So, so, fuck, fuck. Nie, wejdź tu, wejdź tu, tak, wejdź. Jest. Uff. Nie mogę otworzyć, prawda? O Jezu, creepery tu się tu spawnią. O masakra, fuck. No tak, pająki przecież umią wchodzić. Ała, zaraz mnie zepchnie. I teraz po drzewach. Fuck. Zaraz, zaraz, ja sobie tu jeszcze zjem. A nie, dobra, mam prawie cały pasek zdrowia. O, fajnie, creeper jest na dole. No kurde, jak stąd wyjść? Dobra, gdzie mam iść? W którą stronę, w którą stronę? Tam. Dobra, ale na liście już będzie mi się chyba trudniej wspiąć. Po pniu. Dobra. Teraz na grzybka. Ło, fuck. O nie, fuck, nie! Nie rozbiegłem się, ja pierdzielę. O tak, świetnie, do wody to tym bardziej. Biegnij, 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 biegnij. O, fuck. Tam jeszcze creeper w kącie siedzi. O, dwa nawet. Oh my god. Czy ja teraz biegnę w ogóle szybko? Biegnij, biegnij, biegnij. Dobra. Jest, udało się, dobra. A teraz po chmurkach skakanie. Ale tu przynajmniej już nic nie będzie zabijać. Fajny dungeon. Weź się suń, ja pierdzielę. O, zabiłem go. <laughs> Dobra, można i tak. Eee... O, coś tam jest? Czy to po prostu dziura, żeby mnie z... Fuck, źle pobiegłem. O Jezu. A niedobrze, tu nie wskoczę. O jacie, dużo skakania. Dobra, o fuck, dobra. I jeszcze tu... Nie, fuck. I jestem z powrotem, na chwilę mi przeskoczyli, przeszkodzili i od razu sobie wskoczyłem tam, gdzie ostatnio spadłem. Mam nadzieję, że teraz mi się już uda. O, jest jakiś... Fuck. Jump down. Gdybym nie wiedział, gdzie, Jezu.
Dobra. Dobra. Już niedużo. Dobrze, że te chmurki są długie w miarę. To mogę się upewnić, czy szybko biegnę. Dobra. Ostatni skok. Jest, udało się. Jest, udało się. Oczywiście nic nie mogę otworzyć prócz, prócz workbencha. Fuck. Już miałem go uderzać. Dobra, czy to koniec? Raczej nie, bo będzie jeszcze boss. Czy może jednak koniec? Jakiś następny długi korytarz. Ło. Ło nie, o nie. O nie. Dobra, zabiłem go. Ale N P C-ów. Znaczy villagerów. Villager. Jakbyście nie wiedzieli, co tam pisało, to w, w którymś z tych domków jest jakieś ukryte przejście. Trzeba je poszukać. Dobra, jeszcze sześć. Spawner. Spawner. Co, może w ostatnim? Kurde. Chyba że może gdzieś tu jest jakaś dźwignia i tu się będzie coś otwierało. A, tu jeszcze są domki. O, jest. Ha. Finish. Beating the Toy Dungeon. No return to the... Idziemy po nagrodę. O, trzeba się jeszcze przebiec kawałek. Tym, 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 tym. Tym, tym, tym. <laughs> Dobra. O. I tak od tego brałem. Tym razem dzwoni Your Sword. O, Diamond Sword, trzydzieści Golden Blocks. E, sprawdźmy co jeszcze. I tyle. Dobra, więc to było na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.